Hej, witam was wszystkich w kolejnym odcinku z serii Chrono Trigger. Tak, pewnie się zastanawiacie, dlaczego ja w innym miejscu zaczynamy. No niestety popełniłem parę błędów, musiałem cofnąć rozgrywkę. Chciałem też wam coś pokazać, co ominąłem. No, dlatego musiałem jeszcze raz to przejść oraz koleżanka z drużyny to nie miała być <laughs> Diana, tylko Nadia. No ale wam wytłumaczę w trakcie rozgrywki później, o co dokładnie chodzi. Dobra, zabijmy te potworki. O właśnie. Jeśli się nie pośpieszymy, to przeciwnicy nas zaatakują. O tym mówiłem. Generalnie jak postarać się, to można całą trójkę wykończyć i żaden nie zaatakuje. Tu jest taki migający punkcik. Jeżeli go zbierzemy, otrzymujemy zwiększenie mocy, tak jakby znaleźliśmy. O, wchodzimy w ekwipunek i w itemach? Tak, w itemach. Bierzemy, wybieramy postać. No, najważniejsze w sumie jest Chrono, więc na niego dajemy. I proszę, atak zwiększony o 1 punkt, z 13 na 14. Dobra. No to chyba tylko tyle. Możemy już iść. Dobra, to może w takim razie ja tutaj przerwę i nie będziemy tego powtarzać. Przejdziemy do kolejnego odcinka. Okej, witam w kontynuacji. Tak jak mówiłem, przeszedłem już do dalszej części, gdzie skończyliśmy w poprzednim odcinku, w trzecim. No i co możemy zrobić? Zniknęła nasza Nadia w dziwnym teleporcie. W dziwnej bramie, sorry. No dobra, no to chyba pozostaje nam tylko wziąć ten wisiorek i ruszać w przygodę. Haha. No dobra.
Słuchaj, nie wiem, gdzie ta machina może cię wysłać, ale nie mamy innego wyboru. Czy oboje się nie zgubią? To jest jedyna nasza nadzieja. Ten wisiorek musi być kluczem, więc trzymaj się, Chrono. Wszystkie systemy włączone. Zaczynam transfer energii. Więcej! Daj mi więcej mocy! Przyjąłem. Tak, zrobiliśmy to. I znowu portal się ukazał, czyli pójdzie za nami, jak tylko dowie się, co poszło nie tak. Okej, pojawiliśmy się przynajmniej na ziemi. <laughs> To tyle dobrze. Oho, oho. Niedobrze. Już jakieś stworki nas atakują. Aj, mogłem... Ojej, oj, ale my mamy mało życia. Tego nie zauważyłem, trzeba było się uleczyć. Aha. Zadziała? Nie. Chciałem wziąć technikę, cyklon, ale są za daleko od siebie potworki. No nic, trzeba je pojedynczo wykończyć. I prędko jakieś leczenie. Mhm. Tonik. No dobra, na razie tyle wystarczy. Nic tu więcej nie ma? Chyba nie. Nic nie widziałem, żeby świeciło. Jakiś ukryty przedmiot albo coś. Dobrze wiemy, że jesteśmy na ziemi. Nie wylądowaliśmy w jakiejś otchłani, więc jest szansa, że nasza przyjaciółka żyje.
Jeden tonik. Tu mamy kolejną skrzynkę. O, co to? Co to jest? Nie pamiętam. Czy to jest rękawice? Czy jakiś item do wzmocnienia? Aha. Plus power 2. O właśnie, teraz możemy zobaczyć, co daje nasz item. Właśnie to jest głupie, nie da się. Szybkość plus 1, a tu mamy power, zwiększenie. Wolę to. Będzie się nam szybciej pasek do ataku ładował. Kolejne stworki. Rozwalimy je szybko. Teraz wam pokażę to, jak działa. Jep, i nie ma ich. Uhu, yahoo. Jabadabadu. <laughs> No tak, ale zupełnie inaczej wygląda. To nie przypomina naszych czasów w zupełności. Jest zamek, jest wioska. Nic, wejdźmy do gospody, zobaczmy. Albo odpocznijmy, zobaczmy. 10 sztuk złota to nie jest wielki wydatek. Też mamy skrzynkę zapieczętowaną magiczną mocą. Co tutaj się ludzie mówią? To jest żołnierz, zdaje się. Gdzie jestem? Czy ty jesteś głupi? To jest Królestwo Guardia. Walczymy z armią Magusa. Nie, oczywiście, że nie wiedziałem. Skąd miałbym wiedzieć? Świetnie. Potrzebujemy więcej dziwnych ignorantów tutaj. No, sorry, ale ja dopiero tu przybyłem. Milioniny festyn? Co? Zwariowałeś? Co za nonsens. No to już jestem w 100% przekonany, że to nie jest nasze czasy.
Jak wspaniale, znaleźli w końcu królewnę Lin w górach. Musi być ucieszona, że jest już w domu. Oho, jakiś gostek. Zaraz go przepytamy. Wszyscy się martwili. Król oszalał, kiedy królowa zniknęła. Wszyscy myśleliśmy, że Magus ją porwał. Dzięki Bogu jest bezpieczna. Armia Magusa zniszczyła most Zenan. Więc kontynent na południu jest niedostępny. Aha. Toma. Czy ty jesteś obcy tutaj? Także. Jestem Toma, podróżnik. Jeśli kupisz mi... Aha, dobra, czegoś tu brakuje. W każdym bądź razie pamiętam, że tu chodziło, jeśli kupisz mu piwo, czy postawisz mu, to opowie ci historię. No pewnie. To jest o królewnie. Zniknęła w okolicach katedry na zachodzie. Co? Znaleźli ją? A, nieważne. No cóż, dobra, no tyle się dowiedzieliśmy. Sprawdźmy inne domki. Czy coś ciekawego jest w nich? <clears throat> No zdecydowanie to nie są nasze domy, są dużo uboższe. Nie wiem, w jakich latach wylądowaliśmy. Mój mąż chce córkę, która będzie inteligentna i piękna. No cóż, dobrze chce, <laughs> nie? Jestem Banto. <laughs> Banto. <laughs> Nie wiem, dlaczego od razu mi się kojarzy z Dragon Ballem i ten Bata. GC Bata. <laughs> Blacksmith. I'm forging about... No, robi dzwon w prezencie dla królewny Lin. Swoją drogą nazywa się tak samo jak Plac Lin. Dziwny zbieg okoliczności, nie? Nie mógł pracować nad dzwonem, kiedy znikła. No ale bla bla bla, teraz już może dalej pracować.
Market, nie mamy kasy za dużo. Jeszcze rezydencja jakaś. Burmistrz, czy kto to będzie? Chociaż nie, no te czasy to pewnie burmistrzów nie ma. To jakieś widać, że wcześniejsze. Nie byliśmy na wojnie przez lata. Znaczy byliśmy, wojna trwa już przez lata. Kiedy ona się skończy? I Millennium Festyn? Wow, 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 wow. O czym ty mówisz? Mamy rok 600. Jest to 21 król Gardii. Rządzi 21 z kolei król Gardia. Wow. 400 lat wcześniej się cofnęliśmy. Kiepsko to widzę. Tu mamy zapewne tak, ten zniszczony most, więc się nie przedostaniemy. Wow, aha, dobra, mamy inne jakieś ptaszki latające. Trzeba wszystkie załatwić, zbliżcie się bardziej, no. No dawać, dawać, zbliżcie się. Aj, dobra. Kurczę, muszę coś poprawić, bo chyba źle dźwięk mi nagrywa. Dobra, to nic, najwyżej przerwę to w tym momencie i zaczniemy w kolejnym odcinku lub kontynuacji.